Cześć, z tej strony Aqua i dzisiaj omówimy deck Mew V Max André Chiasson. Omawiamy deck The Shape of Mew. Podobno, jak tu pociągnę, to się otworzy. I tak jest. Nauczyłam się otwierać, słuchajcie. Szok, niedowierzanie, halucynacje z niedożywienia. Znalazłam perforację. I znowu w zestawie książeczka i mata papierowa razem z plakatem. Odstawiamy na bok i zobaczmy, co my tu mamy. Siup. Znowu mamy pinsy, deck box, bardzo ładny. Kodzik, jak widzicie, możecie sobie wykorzystać, proszę bardzo. Proszę bardzo, na, na deck. I mamy, jak widzicie, talię. Znowu monetkę, tak, monetkę mamy. I znowu talię, taka, taka jakość y, druku z drukarki. <laughs> Bo tak jak mówiłam na wcześniejszym y, deku, omawianiu deku, to jest deck tylko i wyłącznie kolekcjonerski do startu y, zabawy. Tutaj też się nauczyłam, że trzeba lekko wygiąć, ponieważ by się po prostu za, za, zacięły, kartonik by się zaciął. No to co? Omawiamy deck. Mamy linię cztery trzy Mew. Głównym atutem Mew, Mew V Max jest to, że za dwie energie, dowolne energie, ma atak Cross Fusion Strike. Ten atak pozwala na wybranie ataku z waszego bencha i zadanie go przeciwnikowi. Plusem zwykłego Mew jest atak Psychic Leap, który zadaje obrażenia i macie możliwość właśnie, macie na przykład wystawionego na aktywie Mew V Maxa, który jest już trochę poturbowany, i macie w tym momencie możliwość użycia Psychic Leap, czyli wtasowania swojego Mew V Maxa, jeżeli oczywiście macie Mew V na benchu.
Następnie mamy cztery karty Genesect. Jak zauważyliście, to są karty Fusion Strike, to też jest bardzo ważne, że są z dodatku Fusion Strike, ponieważ Genesect działa tak, że jego abilitka do, pozwala Wam dobrać do ręki tyle kart, ile macie Pokemonów w grze Fusion Strike. Czyli jeżeli macie jednego aktywnego i pięć na benchu, wówczas możecie dobrać do sześciu kart na rękę. Następnie mamy Meloetę. Ona jest też bardzo ciekawą kartą. Meloeta potrafi, jeżeli właśnie gracie tak Mew z energiami Fusion Strike, Meloetta potrafi, w, jeżeli idziecie drudzy, w pierwszej rundzie znokautować przeciwni-, Pokemona przeciwnika. W jaki sposób? Wystarczy, że doładujecie za pomocą supportera Elesa Sparkle Meloetę Mew i wówczas Meloetta zadaje siedemdziesiąt razy tyle energii Fusion Strike, ile jest w grze na waszym stole. Pumpkaboo. O Pumpkaboo już opowiadaliśmy. Jego abilitka działa tak, że zrzucamy stadion, który jest w grze. Mamy tak, Pokemony zostały omówione i teraz przejdziemy do, właśnie do supporterów. Jest to dość fajny deck do, do pierwszej gry. Jeżeli Was to interesuje, jest, są karty grywalne, nazywa się to Mew Battle Deck, Mew V Max Battle Deck i tam rzeczywiście są karty, którymi możecie spokojnie grać w turnieju. Dosłownie kilka do dokupienia i możecie spokojnie zaczynać zabawę. Więc polecam serdecznie ten produkt. Mamy trzy Boss's Orders. O Boss's Orders też już opowiadaliśmy, czyli supporter, który wyciąga nam z bencha przeciwnika Pokemona, którego chcemy bić. <laughs> Mamy też trzy Elezy Sparkle. O nich właśnie wspominałam przy Meloecie. Eleza działa tak, że musicie najpierw wybrać dwa Pokemony Fusion Strike, do których chcecie dołączyć Fusion Energy i wówczas przeszukujecie swój deck i dodajecie do dwóch energii Fusion Strike. Czyli w sumie w pierwszej swojej rundzie, jeżeli idziecie drudzy, możecie zadać dwieście dziesięć obrażeń Meloetą, więc to jest naprawdę bardzo dużo.
Mamy Rose Tower. Rose Tower szczerze już się, już się aktualnie nie gra, ale działa tak, że po prostu dobieracie karty, raz na turę możecie dobrać kartę do trzech na swojej ręce. Tak samo przeciwnik, bo stadion jest ogólny na cały stół. Następnie będziemy mieć itemy. Jak widzicie, dość mało tutaj supporterów i stadionów. Teraz się zupełnie inaczej gra, gra Mew, ale wówczas, tak jak wspominałam, nie było Lost Zone'a. Nie było Drapiona, który, który ma atak, że zmniejsza mu się ilość energii do ataku, zależnie od tego, ile Fusion Strike Pokemonów jest w grze u przeciwnika. Więc dodatkowo Mew jest, ma weakness na Dark Pokemony, więc no tutaj trzeba się, trzeba się było zacząć przed tym bronić. Mamy cztery Battle V I P Passy. Battle V I P Pass działa tak, że jeżeli macie go w ręce w swojej pierwszej turze, możecie go zagrać tylko i wyłącznie wtedy i dobieracie do dwóch y, Pokemonów y, y, basicowych na bencha. Bardzo, bardzo polecam, bardzo przydatna karta. Cram-O-Matic. Cram-O-Matic polega na tym, że wyrzucacie jedną kartę itemową z, ze swojej ręki razem z Cram-O-Maticiem, turlacie kosteczką. Jeżeli heads, możecie znaleźć jakąkolwiek kartę w swoim deku. Mamy też power tablety, one są bar-, bardzo pomagają tutaj w, w Mew V Max. Cztery power, power tablety. Jeżeli je zagracie, to wówczas zadajecie trzydzieści więcej damage'u, więc tak naprawdę możecie bardzo mocno Mew V Maxa napompować i zagrać Technoblastem, Technoblastem Genesecta, który zadaje dwieście dziesięć, jeszcze dodatkowo Power Tablet, więc naprawdę bardzo, bardzo mocny wówczas staje się ten atak. Tylko trzeba pamiętać, że Technoblast powoduje to, że w następnej turze nie możecie atakować. Mamy też cztery Quick Balle. Jak wiecie lub nie wiecie, one już nam rotują, więc discardujemy jedną kartę z ręki. Używając Quick Balla szukamy Basic Pokemona do swojej ręki. Pokazujemy go przeciwnikowi i do ręki, więc jest różnica między tutaj od razu na bencha, Battle V I P Pass, a do ręki. Trzeba, trzeba o tym pamiętać. Mamy też cztery Rotomfony.
Czyli podnosimy pie-, pięć pierwszych kart ze swojego, ze swojego top decku, wybieramy jedną z nich i wówczas tasujemy resztę kart po prostu razem z talią i tą kartę, którą wybraliśmy, dajemy na górę deku. Bardzo przydatne przy tym, jeżeli macie mało kart w ręce, używacie Genesecta, więc i tak dobierzecie tą kartę, którą położyliście na sam, na sam wierzch. Ultra Ball, też cztery. Discardujemy dwie karty, dobieramy jakiegokolwiek Pokemona, czyli też na przykład e, ewolucję, tak? Czyli Mew V Maxa możemy dobrać. Dwa Escape Rope'y. E, każdy przeciwnik wymienia swojego aktywnego Pokemona na jednego Pokemona z bencha. Przeciwnik zaczyna, wy po nim. Następnie dwa switche. Switch to po prostu wymiana twojego Pokemona z, z aktywa z benchowym Pokemonem. Echoing Horn. To polega na tym, że bierzecie z discard pile'a przeciwnika Pokemona basicowego na jego bencha. Po co to się robi? Po to, żeby zaśmiecić trochę disruption, zaśmiecić jego bench, żeby nie mógł na przykład zagrać jakiejś, jakichś po kolei Pokemonów, chociażby deck z Regi, tak? Który musi mieć sześć różnych Regi w grze, więc jeżeli zaśmiecicie mu bencha, nie będzie w stanie, jeżeli nie będzie mieć Scoop Up Netów, zagrać, zagrać w grę, tak? I mamy dwa Choice Belty. Po co te Choice Belty? Musimy pamiętać, że Double Turbo Energy odejmuje nam damage'a, tak? dwadzieścia damage'a, Choice Belt dodaje nam, jeżeli atakujemy Pokemon, Pokemon V, trzydzieści. Więc wówczas Technoblast atakuje za, za dwieście dwadzieścia. Więc tu już zabija większość basicowych V. I nadal, jeżeli byście chcieli dalej grać tą talią teraz w aktualnej mecie, większość, większość E X-ów tak naprawdę. Tutaj mówimy, mówiliśmy o Fusion Strike Energy i trzech D T E. To już sobie je rozłożymy. Fusion Strike Energy daje, jak, wie, jak wiecie lub nie wiecie, różnokolorową energię pojedynczą i też bardzo przydatne, jeżeli, jeżeli na przykład przeciwnik ma Na przykład przeciwnik ma y, jakąś abilitkę, która blokuje Wam Wasze abilitki, e, ponieważ e, Fusion Strike, jeżeli go podłączycie pod Pokemona, e, pamiętajcie też, że Fusion Strike Energy mogą być podłączone tylko pod Fusion Strike Pokemony, to też jest bardzo ważne. E, I wówczas e, Pokemon, który, e, pod którym on jest, mamy e, po prostu blokadę wszelkich efektów e, abilitek przeciwnika. Więc na przykład jeżeli gramy na Weezinga, który blokuje nasze abilitki, wsadzamy sobie Fusion Strike Energy pod Genesecta, bo nie musimy ładować tej, tej Meloety. Możemy tak to wykorzystać. Wsadzimy sobie pod Genesecta i wówczas możemy korzystać z jego abilitki i ciągnąć sobie cały czas, cały czas karty. Ja ten deck serdecznie polecam, bardzo przyjemnie się nim gra. Jeżeli chodzi o ten format, super. Nadal jest ten deck w formacie, nadal nim można grać po paru zmianach, więc no ja ze swojej strony polecam. Możecie się pochwalić, czy, czy gracie Mew Maxem, czy macie jakieś, jakieś doświadczenie z tym deckiem. Mam nadzieję, że, że ktoś, ktoś ma i będzie mecz Mew V Max kontra Arceus. Zobaczymy, kto wygra, którym deckiem. Mam nadzieję, że mecz Wam się spodoba. Trzymajcie się.